Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Przeżywamy tydzień modlitw o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. I mamy świadomość, że to bardzo ważna intencja, zwłaszcza w naszych czasach, kiedy tak wielu księży odeszło w wyniku zakażenia wirusem, czy też wskutek innych chorób. Na każdym pogrzebie, którym przewodniczy ksiądz biskup, jest prośba, abyśmy modlili się o to, by zmarłego księdza zastąpili nowi. Więc my też w tym czasie gorliwie wznośmy modlitwy do Pana Boga o to, by w sercach młodych ludzi wzbudzał potrzebę dania ofiary z siebie na chwałę Pana Boga i na pożytek Kościoła. Prośmy o odwagę dla młodych, aby nie bali się składać zobowiązań na całe życie i aby byli otwarci na Boże Słowo, na Bożą łaskę. Wiemy również, że i od nas wiele zależy. My też mamy składać siebie w ofierze, nie tylko składać ofiary na utrzymanie seminarium, za które i klerycy, i przełożeni są na pewno wdzięczni. Ale bądźmy ofiarni w dawaniu świadectwa, że kapłaństwo może być piękne, że życie w tym stanie przynosi szczęście i radość właśnie zdawania siebie Bogu i ludziom. Szczęść Boże.